Siemano YouTube, ponieważ zależy mi na tym, żeby ten kanał nie tylko bawił i uczył, ale też żeby był takim kanałem motywacyjnym troszeczkę do tego, żeby robić coś w życiu innego niż wszyscy. A jakby nie patrzeć, jazda na quadzie należy do takich właśnie innych rzeczy. To w ramach motywacji chciałem wam dzisiaj opowiedzieć, jak wyglądał mój pierwszy dzień z quadem. No, powiem wam, że wróciłem z niego ze zbroją, którą musiałem wyczyścić z wiadomej substancji. Zatem zapraszam na film. Zatem co wspaniały, było aż tak źle? Nie, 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 nie. Było znacznie gorzej. <laughs> Posłuchajcie, e, głównie wynikały moje problemy z tego, że po prostu zapomniałem, co to znaczy pokora. Natomiast dlaczego? Dlatego, że mm, wydawało mi się, wiecie, że skoro jeżdżę samochodem, gdzieś tam z roweru też się nie wywalam jakoś za bardzo, przynajmniej chociaż ostatnio nie sprawdzałem, to że quad to będzie taka formalność, nie? Po prostu zamówię, przyjedzie, cyk, cyk, cyk. Warto też dodać, że ja wcześniej na quadzie nigdy nie jeździłem. Nie jeździłem też na motocyklu. No i co? Oczywiście zamówiłem sobie kładziszona, przywieźli mi go na miejsce, wszystko fajnie. No i co? Spuścili mi go elegancko z samochodu, no i wiadomo, trzeba zrobić dziewiczą podróż. No na tą dziewiczą podróż się udałem, oczywiście na tak zwaną polną, lekką dróżkę, nic szczególnego. Jeszcze sąsiad mi powiedział, słuchaj, tam jest spoko, nie ma żadnych problemów, tam sobie spokojnie przejedziesz. Mhm, no tak, przynajmniej przez kawałek. Później okazało się, że złapałem się w taki trawers, nieciekawy, znaczy no teraz to wiadomo, już nic szczególnego to nie jest, aczkolwiek wtedy to był taki naprawdę sążny. No i co? Nie utrzymałem kierownicy, wywaliło mnie gdzieś tam w bok, kurde, wiecie, tak w prawą stronę przejechałem przez ścieżkę, no i prosto w pole. I tam zawisłem. No oczywiście pełne gacie, no bo co teraz, kurczę, zrobić? Wiecie, no wszystko spoko, wszystko elegancko, no ale jakoś poradzić sobie trzeba. No i co? Ja wystraszony, nie wiem co mam, kurczę, zrobić, tak sobie pięknie zawisnąłem. No i wiszę, wiszę i mówię, kurczę, co teraz zrobić? Wtedy taka, wiecie, retrospekcja w mózgu, wszystkie filmiki, które do tej pory obejrzałem, związane z quadami i tak dalej, mówię, co ci ludzie tam, kurczę, mówili o takich sytuacjach. Dwa koła stykają się e, z ziemią, reszta, kurczę, nie. No i tak myślę, myślę, co oni tam ciekawego mówili, w którą stronę powinienem mieć koło, no tego jakby w ogóle, słuchajcie, nie mogłem sobie przypomnieć.
No ale później tak myślę, mówię, kurde, chyba mam dobrą stronę, no bo to tak na logikę, zobaczcie, no jeżeli wywala nas gdzieś w tą stronę, nie? I wisimy sobie tak, nie wiem, czy to będziecie widzieć, ale wisimy sobie tak, no to koła powinniśmy mieć w prawą stronę skręcone, nie w lewo, bo nas wtedy przewali, nie? No i mówię, dobra, no to czyli koła niby w porządku. Co dalej? Ani żadnej pomocy, znikąd pomocy, bo jestem pośrodku, kurczę, niczego. A na takie gałązki to warto uważać, bo potrafi taka gałązka bardzo łatwo i fajnie przywalić człowieka. E, no mówię, dobra, koła są ok, co teraz? Jak zjechać? Czy ja mam wrzucić teraz wsteczny i sobie wycofać? Czy co mam zrobić? No i znowu, wiecie, retrospekcja taka w głowie, co mądrzejsi ode mnie mówili. No i ci mądrzejsi, przypomniało mi się, że mówili, no raczej nie wycofuj, tylko po prostu jedź. No dobra, jedź. No ale co, delikatnie, mocno, jak? No i wtedy mi się przypomniało, jak też tam ktoś powiedział mądry, że po prostu gaz do dechy. <laughs> Ja nie wiem, czy to było mądre z mojej strony, ale tak też zrobiłem. Gaz do dechy, cyk, już mnie nie było. No i oczywiście wrąbałem się w pole e, jakiegoś rolnika, za co serdecznie pana przepraszam, bo nie robię takich rzeczy na co dzień i nie lubię takich rzeczy robić, potępiam. E, no ale musiałem, jakoś tam wyjechałem, słuchajcie, pełna zbroja. No ale zamiast sobie grzecznie wrócić do domu, to oczywiście mi było mało tych emocji, więc mówię, dobra, to wyjadę sobie jeszcze na drogę publiczną. Wyjechałem na tą drogę publiczną, słuchajcie. No i co? Jadę sobie dwadzieścia trzydzieści na godzinę, wszystko fajnie, grzecznie, elegancko. Na co w tylnym lusterku patrzę, a tam jedzie osobóweczka. No to kurczę, przecież nie będę osobóweczce e, drogi tarasował, no to jeb depa. I tak do sześćdziesiątki, nawet trochę więcej, odcineczka się włączyła. No a ja zbroja po numer, numer dwa też już kurczę załatwiona. Dlaczego? Bo droga, którą jeździłem tysiąc razy, słuchajcie, osobówką, która wydawała się bardzo fajna, prosta, elegancka. O, sarna. Nie wiem, czy tam widzieliście, pewnie nie, bo to duży kąt, ale sarenka sobie biegła. E, no i e, wiecie, i taki e, droga, która mi się wydawała bardzo fajna, prosta, elegancka, śliczna, nagle wyszło, że ona wcale taka prosta nie jest, bo mnie na prawo, na lewo, kurczę, w każdą możliwą stronę, tylko nie jadę prosto. I wiecie, z tą sześćdziesiątką załączoną, żeby oczywiście komuś tam nie robić kurczę z tyłu problemu. Koleś mnie oczywiście wyprzedził tą osobówką, no bo wiadomo, trochę go tam przepuściłem. No i co, minęła chwila, tir. No to mówię, kurde, no ten to już mnie kurde zmiażdży, nie? No ale jakoś mnie nie zmiażdżył, jak słyszycie. Ogółem miałem w planach tą drogą publiczną przejechać około, ja wiem, dwóch kilometrów do następnej wioski. Wyobrażacie sobie, że ja tych dwóch kilometrów nie przejechałem?
Ach, błoteczka ładna. Po prostu nie dałem rady, po prostu za bardzo się wystraszyłem tego wszystkiego, co się wokół mnie dzieje. Nie byłem w stanie dojechać, po prostu obróciłem dyszel i totalnie załamany wróciłem do domu. Jaki z tego morał? Morał z tego taki, że tego samego dnia jeszcze musiałem pojechać do Wrocławia i kiedy do niego jechałem, zastanawiałem się, co zrobiłem źle. Źle zrobiłem to, że nie pamiętałem, że każdy wół kiedyś cielęciem był. I że nie warto od razu, żeby się nam wydawało, że kurczę, pojedziemy, będzie super, jesteśmy w ogóle mistrzami, bo jeździmy samochodem, czy tam jeździliśmy motorkiem i tak dalej, i tak dalej. Nie, nieprawda. Wcale tak nie jest. No i w ramach tak zwanej pokuty obiecałem sobie, co zrobię następnego dnia. Aha, bo jeszcze bardzo ważne, słuchajcie, ja oczywiście tego pierwszego dnia po tych swoich przygodach, gdzie naprawdę było kiepsko, byłem wręcz przerażony, w głowie się zastanawiałem, po cholerę ci to wspaniałe było, po co był ci ten quad, weź to sprzedaj w czorta. Nawet jakbyś miał stracić nawet kilka tysięcy złotych, to weź po prostu to strać i, i, i będziesz miał spokój, tak? No ale kiedy wracałem, tak przemyślałem, mówię, dobra, to będzie pokuta. A pokuta miała być taka, że po prostu następnego dnia miałem zrobić dokładnie to, co powinienem zrobić pierwszego dnia, czyli wyjechać sobie, a i owszem, na drogę publiczną, no bo musiałem dojechać jakby w miejsce, e, które sobie obiecałem, że tam się będę uczył właśnie, o czym zaraz wam powiem. E, wyjedź na publiczną, ale nie pruj jak świnia, że tam ktoś ciebie goni i tak dalej i musisz koniecznie tego człowieka, te, tego, tego kierowcę przepuścić, tylko jedź swoim tempem. Chociażby miałoby to być dwadzieścia trzydzieści na godzinę, nie przejmuj się niczym. Wiesz dlaczego? Bo masz lewą rączkę. I tą lewą rączką, jak ktoś cię chce popędzać, to możesz zrobić tak. Czyli wyprzedź mnie, nie przejmuj się mną. Ja sobie jadę w swoim tempie, jadę sobie powoli. E, to była pierwsza rzecz, a druga, po prostu przypomniałem sobie, gdzie jest taka droga mało uczęszczana. Zresztą ją dzisiaj jechaliśmy, e, taka po takich wertepitach na samym początku filmiku. E, ona jest mało uczęszczana i tak sobie pomyślałem, mówię, kurczę, tam właśnie mogę nauczyć się podstaw, czyli jak skręcać, jak hamować, jak e, nawet ósemeczki robić, tak, zakręcać. To są, wiecie, podstawowe rzeczy, których trzeba się po prostu nauczyć, przyzwyczaić. Tak samo jak się uczyliśmy na rowerze, tak samo się uczymy samochodem i tak samo uczymy się quadem. Tu są bardzo duże analogie. No i słuchajcie, następnego dnia tą pokutę zrobiłem. Pojechałem sobie faktycznie, nie spiesząc się, dwadzieścia trzydzieści na godzinę.
Drogą publiczną, dojechałem do tej dróżki, którą sobie obiecałem, poćwiczyłem, no nie wiem, tam chyba poćwiczyłem może z godzinę, myślę, że raczej nie dużo. I wiecie, co w tym wszystkim najlepsze? Ja po tej godzinie poczułem się na tyle fajnie, na tyle pewnie, że już wiedziałem, jak się skręca, jak się quad zachowuje, jak przyspiesza i tak dalej, że po tej godzinie ja pojechałem sobie na wycieczkę kilka wiosek dalej, nie jedną. Dzień wcześniej nie byłem w stanie dojechać do następnej wioski, bo byłem tak po prostu zesrany, a ja pojechałem kilka wiosek dalej. Na dodatek ee, pamiętam taką, taką jedną dla mnie mega istotną rzecz, że jak ja już wróciłem, e, wróciłem tą samą drogą, bo jakby pojechałem w jedną stronę przez te kilka wiosek e, i później no, muszę się przyznać, że zobaczyłem, że następną miejscowością to jest no niestety duża miejscowość, w której no, poczułem, że tego dnia mogę sobie jeszcze nie poradzić, więc mówię, nie będę ryzykował, wrócę sobie tą samą już znaną trasą. E, wróciłem tą trasą i wiecie, co sobie w domu uświadomiłem? Że w drodze powrotnej ja, uwaga, będzie śmiesznie, śpiewałem pod nosem. Nie wiem jak wy, ale ja sobie podśpiewuję pod nosem, kiedy czuję się dobrze, kiedy czuję się bezpiecznie, kiedy czuję się pewnie, tak to można nazwać. No właśnie, to jest morał całej tej historii. Czyli słuchajcie, nie musicie wszystkiego od razu potrafić. Nie musicie od razu wsiąść na quada i pojechać w wielkie błota. Pouczcie się na spokojnie. Pierwszego dnia zróbcie sobie jakąś niewielką trasę. Trochę, żeby się pobawić. Trochę, żeby zobaczyć, jak to wszystko działa. Pojechać w jakieś miejsce mniej uczęszczane. Zobaczyć, nauczyć się. Przede wszystkim obsługi, co jest gdzie, na jakim biegu jechać. Ja tam parę filmików dla Was takich instruktażowych już zrobiłem, część jeszcze zrobię. Po prostu uczmy się i dopiero wtedy walczmy dalej. To dla naszego po prostu bezpieczeństwa i komfortu psychicznego. Także nie martwcie się, jak w pierwszy dzień nie poszło, jest dzień następny, później jeszcze kolejny, jeszcze jeden, jeszcze jeden. I po prostu trening czyni mistrza we wszystkim. Niechaj pierwszy rzuci kamieniem facet, który za pierwszym razem stanął w stu procentach na wysokości zadania i wszystko było po prostu idealnie, wiecie, te świece, te <laughs> wszystkie duperele. Niech pierwszy rzuci kamieniem. Coś nie widzę, żeby dużo kamieni poleciało, więc słuchajcie, trening czyni mistrza, uczmy się, bawmy się, quady to fajna sprawa, kupujcie kładziszony, naprawdę kupujcie, można sobie pojeździć, może dzisiaj trochę wicher wieje, dobrze, że cholera bluzę z długim rękawem wziąłem, bo bym po prostu tutaj umarł, ale jest mega fajnie. Przez lasek przejechałem, kurczę, sarenkę zobaczyłem, Jadę sobie przed siebie dalej, zaraz też wjadę w jakieś chacie, żeby sobie pojeździć. Dzięki serdeczne YouTube, wszystkiego dobrego, trzymajcie się, na razie, cześć.
Subskrypcja, subskrypcja, dzwoneczek, dzwoneczek. Taki przekaz podprogowy. Ha, ha, ha.